Jak i kiedy przycinać borówkę amerykańską? Tutaj mamy piękny krzew borówki amerykańskiej. Dosyć dużo pracy będziemy mieć przy nim, ponieważ on nie był przycinany w roku ubiegłym, więc dziś zrobimy troszeczkę mocniejsze cięcia. E, zacznijmy może od terminu kiedy. Na plantacjach borówki amerykańskiej prace rozpoczynają się już w grudniu. One trwają grudzień, styczeń, luty i praktycznie cały marzec. A u nas w ogrodzie kiedy? W ogrodzie przycinamy w marcu, tuż po zimie, a przed rozpoczęciem okresu wegetacji, czyli wtedy, kiedy sadzonka jeszcze jest uśpiona. Dlaczego w marcu, a nie w grudniu czy w styczniu, jak to robią plantacje? A to dlatego, ponieważ plantacje muszą rozpocząć pracę wcześniej, ponieważ mają gigantyczne obszary, a przeważnie w okresie zimowym mają mało ludzi do pracy. My u siebie w ogródku przeważnie mamy kilka, kilkanaście krzewów, więc sobie poradzimy z, z tą pracą. Marzec, ponieważ jesteśmy już po wszystkich silnych przymrozkach. Teraz nie mamy tego ryzyka, że przycinając roślinę ją osłabimy, a zarazem ją pobudzimy też, przez co może być bardziej narażona na te silne mrozy. W tym okresie już jesteśmy po silnych mrozach, mamy piękne słońce, a sadzonka dalej jest w stanie uśpienia. Wiemy już kiedy, no to teraz jak? Z krzewu borówki musimy przede wszystkim ją odmłodzić. Musimy ją rozświetlić, usunąć ten bałagan, który tutaj się pojawił i zrobić miejsce na młode pędy i na owoce, bo to najbardziej chcemy. Co usuwamy? Bierzemy najpierw duży sekator. Pamiętajcie o tym. Przed rozpoczęciem prac sprzęt ma być nie tylko umyty, ale też i zdezynfekowany. Tniemy, wycinamy wszystko to, co jest stare i się krzyżuje. Zaczynamy od pędów powyżej czterech lat. No dobra, powyżej czterech lat jak je znaleźć, jak je rozróżnić? Te pędy, które nie, nie są skorowiałe, to są pędy, a już mają zalążki owocowe. To są te pączki takie zgrubiałe, mięsiste. To są nasze pączki owocowe. To są pędy dwuletnie. Pędy, które nie mają pączków owocowych, a są takie strzeliste, mięciutkie, pomarańczowo-żółte, to są pędy jednoroczne. Pędy trzyletnie to są już częściowo skorowiałe, pędy czteroletnie to już mają takie, widać taką już masywną korę. Pędy powyżej czterech lat to są już stanowczo zgrubiałe, z pękającą, odpadającą się korą, tak? I to są nasze pędy, tutaj nawet mamy, to już będzie pięcio-sześcioletni, więc od tych zaczynamy. Wycinamy najpierw ten. Widzimy, jest gruby, stary, poza tym bardzo dużo przestrzeni nam zajmuje w środku. Jest Jest tutaj, widzicie, ocierający o pozostałe młode gałązki, więc go wycinamy w całości. Delikatnie usuwamy, żeby nie uszkodzić naszych młodych pędów. A może wróćmy, co usunęliśmy? To jest nasz stary pęd. Teraz tak. Na końcówkach powinien mieć pączki owocujące. Zobaczcie, co on tutaj ma. Widzicie? Tutaj nie ma żadnych pączków owocujących. Okej, znalazł się jakiś. Ale to jest tak zwana miotła. To jest wyrodzona część, która owocowała w poprzednim roku. To jest już przemarznięte, uszkodzone, porażone, więc tego my u siebie nie chcemy. Mamy tutaj taki pęd, widać, że jest naprawdę stary, ale on się nam, sprawdzamy, nie, no tak nie krzyżuje z innymi, ze względu na to, że widzę potencjał, że tutaj zostało troszeczkę pączków owocujących, a ta strona jest luźniejsza, pusta, ja sobie go odmłodzę i przytnę, a w przyszłym roku go całkowicie usunę, bo chcę z tej strony też mieć część owoców. Wycinamy ten sąsiadujący, każda gałązka młoda jest pokładająca się ku dołowi, tego nie chcemy, on się krzyżuje, widać przemarznięty, martwy, usuwamy. Usuwamy też ten, jest stary, krzyżujący się z pozostałymi młodymi. Tutaj mamy część starego, tutaj mamy, zobaczymy, czy ona coś ma na sobie owocującego. Trochę ma. Zrobimy sobie w ten sposób, że go weźmiemy, odmłodzimy. Usuniemy ten stary, uszkodzony. Widzicie, jak już powoli zaczyna nam się robić miejsce? Tutaj już pojawia nam się światło. Okej. Niby nie jest stary, prawda? Ale krzyżuje się, wszedł nam gdzieś w środek. Nie widzę tutaj nic wartościowego. Same miotełki, same miotełki na końcu. Zobaczcie, na końcu nie ma nic. Usuwamy go.
Widzimy, ten, nasza borówka jest w doniczce, czyli zobaczcie, jakie mamy podwyższenie. Docelowo wasza borówka jest w gruncie, więc zobaczcie, co ten, ten będzie robił. Będzie się pokładał. Pokłada nam się, ugina, pewnie gdzieś tam pęknie i pojawi się jakieś choroby, więc pokładające usuwamy. Nie chcemy mieć problemów. Słabe usuwamy. Wycięliśmy nasze pędy stare, te, które nam przeszkadzały. Usunęliśmy też znaczną część pędów krzyżujących. Tak jak widzimy, dlaczego pędy krzyżujące usuwamy. Zobaczcie, tutaj jest fajny przykład. One się dotykają. Podczas wiatru roślina pracuje, rusza się, ocierając się gałązka o gałązkę, doprowadza do tego, że tutaj tworzy się nam przytarcia. A przytarcia są narażone na choroby. Choroby, które potem będą się rozprzestrzeniały. Wybieramy, co chcemy zostawić. Tego usuwamy, on nawet za bardzo się krzyżuje, zaśmieca. Usuwamy wszystko to, co jest przemarznięte, uszkodzone. Po co? A to dlatego, że te końcóweczki, które nam zostają, to jest siedlisko dla chorób, to jest siedlisko dla grzybów, które może nam potem przejść głębiej do rośliny. Kiedy przecinacie gałązki, wycinacie przy gałęzi bocznej, bo postanowiliście ją sobie zostawić, bo mamy dosyć dużo pączków owocujących, a to była część uszkodzona. Tniemy nisko, ale nie równo z gałęzią poprzedzającą nad gó-, na górze lub na dole. Dlaczego? Sęczek musi zostać króciutki, aby nie wyłamać tej gałązki, którą chcemy zostawić. Nie może zostać zbyt długi, aby dalej nie tworzyć siedliska, bo on będzie z czasem zamierał. Tu mamy gałązkę owocującą, tutaj obok też widzimy, część pączków jest z owocami, ale ona się krzyżuje. Ta jest silniejsza, grubsza, ta jest drobniejsza i ona część owocowała w poprzednim roku. Dodatkowo się nam pokłada, usuwamy. Jeżeli już jesteście troszeczkę przerażeni, że jak mało zostało, nie bójcie się. Standardowo zostawia się mniej więcej około sześciu ośmiu pędów owocujących, plus młode na wymianę. Przez to, że ta sadzonka nie była przycinana w poprzednim roku, widzimy, że mamy troszeczkę mało tych gałęzi na wymianę, ale ona puści nowe. To jeszcze nie koniec. Tutaj są takie drobnicowe, widać jednoroczne, ale jednoroczny, e, gałązka powinna wyglądać tak. A to jest taka cieniutka, nieporadna.
Out. Bo w to miejsce wyrośnie nam następna, silna, duża. Tutaj mamy kolejny taki uginający się, pokładający, krzyżujący. Wyrzucamy. Wrócę jeszcze do naszego, do naszej gałązki tej starej, którą, tak jak rozmawialiśmy, zostawiamy ją ze względu na to, że chcemy coś mieć na tej stronie, żeby nam zaowocowało. W przyszłym roku oczywiście idzie do wycięcia, ale tutaj jest jakiś pączek owocujący, tutaj coś będziemy mieć, więc usuwamy tą miotłę, odciążamy. Może tak, usuwamy ten przemarznięty, tutaj uszkodzony, tu ten nic nie ma, ma tylko jeden pojedynczy, wyłamujemy. Tutaj jest, tutaj jest jakiś zdrowy, ładny, ale nam się krzyżuje z tym, który chcemy zachować, więc tego też wycinamy. Widzimy miotełkę uszkodzoną. Niby ma, o, niby ma pączki owocujące. No dobrze, damy szansę, zostawimy sobie tutaj ten kawałeczek. A co wtedy, kiedy myślicie, że wycięliście za dużo, że się pomyliliście, że kurde, wycięłam nie tę gałązkę, co trzeba, powinnam ją zostawić. Nie martwcie się. Borówka nadbuduje się. Wytworzy Wam kolejny młody, zdrowy, silny pęd, na który nie w pierwszym roku, ale w przyszłym roku już będziecie mieć owoce. A co tutaj? Mamy tyle gałązek owocujących. Jak mówiłam wcześniej, każdy ten pączek będzie miał grono. Tu już jest ich za dużo. Usuwamy ten martwy. Krótkopęd, który ma taki pojedynczy pączek. On będzie biedny, mały i tak ciężko będzie go zasilić. Ten drobnicowy. Tutaj te krótkopędy, które mają owoce, ale są w środku, niepotrzebne nam są. I zobaczcie, i zostawiamy sobie te. Wystarczy nam, aby móc z tego zebrać obfite plony. Jak skończyliśmy pracę, przycięliśmy nasze borówki, pamiętajcie o tym, żeby zebrać wszystkie gałęzie, ponieważ te gałęzie, no nie wszystkie są zdrowe. Tutaj mamy końcówki uszkodzone, porażone, gdzieś tam chore. Nie tworzymy siedliska dla patogenów czy też agrofagów. To nie może nam się rozproszyć na nasze plantacje, a nasze borówki w ogrodzie. Później zbieramy owoce. Cieszymy się z tych owoców. Część owoców nam spadnie. Te, które nam spadły, też je zbieramy, usuwamy, nie tworzymy tutaj żadnej pożywki. A jeżeli nie mamy siły, bo te owoce są takie mocno rozproszone, zasypcie to trociną i wtedy też będziecie mieli problem z głowy. Na borówce czasami będziecie mogli zauważyć takie mumie. A co to są mumie? To są takie zasuszone owoce, przypominają rodzynki. To są też nasze porażone porażona część owocowa, więc te owoce usuwamy z krzewu. Jeżeli chcesz zobaczyć kolejny film instruktażowy, napisz nam w komentarzu, na czym Ci zależy.